Witam w kolejnym odcinku z Batman Arkham Knight. Moi drodzy, słuchajcie, ostatnio ukończyliśmy, znaczy ukończyliśmy, zaczęliśmy robić sobie troszeczkę zadań pobocznych. Wiadomo, że one będą się tutaj przeplatać przez główną fabułę. Nie można ich od razu wykonać, ponieważ nie zawsze mamy ślady prowadzące do danego zadania. E, dzisiaj postanowiłem, że zajmiemy się głównym zadaniem, ponieważ chcę, aby odblokowały się te mosty w końcu. I wtedy będziemy mogli już e, swobodnie na tą wyspę jeździć naszym Batmobilem. osiemset szesnaście metrów, cel jest przed nami, tam się udam. Tam się, moi drodzy, udamy. I otworzymy po prostu. Te wszystkie terminale mamy już uruchomione, więc tylko pozostaje nam opuścić te mosty. No, dawać. Gdzie tu jest jakiś... Super. O to chodziło. Pięknie. No i jestem prawie na miejscu. Super.
It's not Scarecrow's army. It's the other guys.
Przełącznik powinien działać w tej chwili.
Scarecrow's working with some badass militia type. Thinks he's a badass anyway. Wears his own batsuit.
Ok. Czyli automatycznie chyba powinno to się otworzyć.
Alfred, I'm at the bridge.
One moment, sir. I should probably warn you there's a significant militia presence ahead.
Duly noted.
I managed to access the files Miss Gordon was working on before her abduction. It would seem she found a weakness in the drones, sir. A direct hit from the Vulcan gun on their sensor array should destroy them with a single shot.
O kurczę.
Mercy Bridge is being lowered. He's coming.
Mamba drones online and ready to engage.
Nieźle. Ale dobrze, że są, że są w takiej kupce. Kurczę, tam jest inny rodzaj, słuchaj, pocisków. Będę musiał je zestrzeliwywać naszym minigunem.
We lost one, sir.
Inaczej się tego nie da zrobić. O, oberwałem. Dobra. Pięknie. I chyba wszyscy.
Arkham Knight, come in. Defense is breached. He's moving onto Miagani Island.
Not now, Sergeant.
Tak jest, mamy ich z głowy. Tutaj jest kolejny, czekajcie.
Lock the island down.
Batmobile spotted on Mercy Bridge. Engaging. Alpha target wiped out the drone unit in Kingston.
Pyk z głowy. Ja muszę jeszcze zawrócić, bo coś tutaj muszę z tyłu zrobić.
Skaner kryminalisty, no właśnie. Ślady oczywiście prowadzą na tą wyspę. Sprawdźmy to. Tutaj oczyściliśmy sobie troszeczkę miejsce, więc będzie spokoju. Na razie.
Where's Harley anyway? She just vanished after Arkham City shut down.
Eee, Okej. To jest raczej chyba jakieś obezwładnianie, słuchajcie, to działko, bo nie wierzę, że Batman zabija ludzi. On nigdy nie zabijał. Mógł połamać, ale nigdy nie zabijał.
Alpha target spotted. Northern sector, Miagani Island. Alpha target flanked.
Okej. Wow, za nami są. Odwróć się.
That's a hit. Lost the Rattler.
Podoba mi się to, naprawdę. Te tryby naprawdę są świetne. Mam nadzieję, że jakieś trofeum jest za zniszczenie, nie wiem, stu albo dwustu czołgów.
Direct hit on Rattler.
<laughs>
Armor still holding.
Jest sporo trofeum. Muszę przyznać, że jest koło chyba sześćdziesięciu siedemdziesięciu trofeów w podstawce.
Your time's gonna come, Batman. Just wait.
Eee, I oczywiście w dodatkach kolejne. Okej, możemy chyba użyć skanera.
It's gone, Dark Knight. The grip you had on Gotham.
Są ślady.
Your long reign of fear. I'm sovereign now.
Stamtąd przyszedłem. <laughs>
Drone's engaging.
Make it count!
Dawaj, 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 dawaj. W te wieżyczki, kurczę, traf tą wieżyczkę, a będzie po sprawie. Okej, jest.
You're gonna lose eventually. It's inevitable.
Tu jest kolejny.
Damn it! Rattler's taking damage! Drone feed offline.
Gdzieś w tą stronę chyba skręcił. Tak jest, mamy go.
You got it? Sir, I'm engaging.
Hmm, muszę cofnąć się. Niestety, ale... O, jest ślad.
Drone's been hit! It's still in the fight!
Jak za daleko pojedziemy, to po prostu ten skaner nie pokazuje nam dokładnie.
Rattler down!
Cholera, jest, <laughs> jest tego naprawdę mnóstwo. Staram się celować w te wieżyczki, ale wiecie jak to jest. Czasem wyjdzie, czasem nie.
We lost the unit at the Botanical Gardens.
Cholera, mina, zapomniałem całkiem o niej.
I should be connected shortly, sir. Expect minor resistance, Master Bruce.
Batman found. He's in Bristol.
Okej. Te kurcze naprowadzające mogą być problemem. Jest tego pełno, cholera, no.
Batman took out a drone.
Make him pay.
Chciałem tą minę tutaj zdezaktywować, bo to też jest e, część tego zadania. Ale widzicie, no na razie oczywiście to jest ten sam, ten, to samo, co mieliśmy przy tej samej minie, przy tej pierwszej minie.
I got him. Drone's been hit.
Nie możemy wyjechać spoza tego obrębu. Na razie musimy się im, nimi zająć i dopiero później ta mina się dezaktywuje. Nie będzie to takie proste.
Lost the Mamba drone.
Czołgi są już bardziej, widzę, wymagające. Mamy jakieś napro-, naprowadzające rakietki, więc muszę uważać na to.
Alpha target hit. Going for the kill.
Chyba będzie trzeba zainwestować, słuchajcie, w...
Rattler's been hit.
Zainwestować w rozwój Batmobila. Ale w oręż, oręż, kurczę, w amunicję. W działko. Widziałem, że tam są takie umiejętności. Muszę się cofnąć, bo niestety, ale tam pod górkę <laughs> ciężko mi trafić.
Mamba's been hit.
Okej. Leci rakieta. Super, zestrzelona.
Target hit a drone. Armor still intact. He got a drone. No! Multiple strike.
Ekstra.
Drone's offline.
Chyba wszystkie. Trochę tego było, naprawdę.
Drone's offline.
The bomb's payload is exposed.
Ale teraz powinniśmy...
I can use the power winch to trigger a controlled explosion.
Tak, teraz powinniśmy już to zdezaktywować przy okazji. No i jest.
Congratulations, sir. Bomb destroyed.
A my jedziemy dalej.
Every fight you show me a little more.
Skaner chyba tutaj prowadzi.
When we meet, you'll have nothing left.
Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Wydawało mi się, że tutaj gdzieś nie. Po prostu tak zygzakiem <laughs> jechał.
The Arkham Knight's vehicle swerved and crashed up ahead.
Dalej nie przejadę. Więc wysiądźmy. Zobaczmy.
Thought this place was supposed to be covered in fear gas by now.
A nie można tam przejść? Serio? Nie można, można. Jakiś bug.
Car's empty. The Arkham Knight must have taken Oracle and moved on. I should examine the vehicle more closely.
Skaner dowodowy. No sprawdźmy. Co my tu mamy? O, to jest bardzo fajne. Pomysł już z Origin. W tamtym Batmanie właśnie coś takiego było.
The car veered off an empty road. Why? Looks like the driver wasn't wearing his seatbelt.
Retrospekcja zdarzeń.
I should find the body.
Ciało gdzieś wyleciało w tamtym kierunku, nie? Ale zaraz zobaczymy jeszcze raz to. Tak jest. Ciało leci. <laughs> Okej.
Traces of pepper spray on the right side of the driver's face. Oracle must have been in the passenger seat and deliberately caused the crash. Clever. I should check the area where she was sitting.
No nieźle. Czyli musiała prysnąć mu tym pieprzem po oczach. Zobaczymy właśnie teraz na siedzeniu, czy czegoś nie znajdziemy. Skaner. No dawaj, dawaj. Coś tu było chyba przed chwileczką. Okej, to już wiemy.
The door was torn off during the crash. If I can find where it came to rest, I can determine exactly what happened.
No dobra, zaraz. Czekajcie, czekajcie. Drzwi lecą w tą stronę. Aż tam poleciały. Gdzieś tutaj na dół. Są.
Torn cleanly off the hinges. The door must have been opened before the crash. Oracle got out. I need to examine the reconstruction, pinpoint where she landed.
No dobra, czyli tak, wyrocznia prawdopodobnie uciekła z tego miejsca, co jest dobrym sygnałem. Gdzieś wypadła w tym rejonie. Przed uderzeniem w te słupy. No dobra, zaraz zobaczymy. Przewinę, wiecie co?
I can't leave here until I figure out a way of tracking Oracle.
Tak, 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 wiemy, wiemy. Tu się drzwi już otworzyły. Jeszcze jest w środku. Okej, mamy.
Oracle got free of the vehicle before the crash. Oracle stopped here. Someone took a shot at her. I should analyze the point of impact for ballistic evidence.
Dobra, czekajcie. Strzał. Muszę cofnąć chwileczkę. Tu gdzieś, z, tu gdzieś w tym miejscu jest pocisk. Arkham Knight. Poznaję chyba po zbroi. Cholera, nie tak. Muszę to doprowadzić do początku, bo inaczej przerywa mi. Siedział z tyłu.
The caliber of the weapon is a match for the Arkham Knight's sidearm. The trajectory and impact velocity points to a shooter that matches his height. At this range, he couldn't have missed. A warning shot.
I've missed something. Oracle knew she couldn't escape, but she caused this crash for a reason. She must have left a clue while crawling away.
Być może. E, zaraz to sprawdzimy. Daleko ona się nie przeczołgała, więc teren tego poszukiwania nie będzie pewnie duży. Cofniemy. O, jest. Coś rzuciła tutaj. Faktycznie. Co to takiego? Chip? Karta pamięci?
Mister Wayne?
Jakieś dane.
Lucius, Oracle left me the scrambler device at the scene of the crash. Decrypt the data so I can pinpoint the Arkham Knight's location.
Huh. This kind of thing was more Miss Gordon's specialty. I'll see what I can do, but it'll take me a little while.
I'll meet you at Wayne Tower when you're ready. Alfred, give me an update on Gotham's Most Wanted.
One moment, sir. Right, these two are just in. A mysterious hooded figure has been spotted on a rooftop in Grand Avenue. He appears to be standing beside a burning bat symbol, sir. It might be wise to establish whether this interloper is friend or foe. Reports are also coming in of a blaze at the Bristol fire station. One suspects arson, sir, as the power to the building has been cut, disabling the fire suppression system. You may wish to investigate.
Spadkobierca maski. Nowe zadanie. Misja odkryta. Udaj się do Wayne Tower i przeanalizuj protokoły szyfrujące rycerza Arkham. To jest główne zadanie. A tutaj mamy podpalacz w Gotham. Enigma. No te miny do deaktywacji, dezaktywacji. Zamaskowany mściciel w Gotham. No to jest to przed chwilą, o czym Alfred mówił. Czy on jest sprzymierzeńcem, sprzymierzeńcem albo wrogiem? Bądź wrogiem. No zobaczymy. Gotham w płomieniach. Także nowa misja właśnie.
Black Ops are using.
Można się czymś zająć. Zaraz zobaczymy, jak wygląda mapka.
Someone's lit a burning bat symbol on the Gambi store rooftop. A beacon or a threat? Time to find out.
Sprawdźmy to. Czekajcie, oddalimy troszeczkę mapę.
Podejrzana postać na dachu. Można się tym zająć, albo podpalaczem, jest chyba nawet bliżej. Podpalacz w Gotham. Pali się budynek straży pożarnej w Bristolu. Uruchom system przeciwpożarowy, aby uniemożliwić rozprzestrzenienie się ognia. Hmm. Nie. Weźmiemy tego w masę. Ja jestem ciekawy, czy to nie chodzi o Robina, wiecie co? Nie jestem pewien, ale chętnie się tego dowiem. Obecne położenie. Ustaw punkt. Czekajcie, troszeczkę przybliżę. O właśnie, teraz jest w porządku. sześćset siedemdziesiąt pięć metrów, niedaleko. Helikopter. Nieźle.
Two-Face and Penguin ain't the only ones in on this.
Jakiś wypadek.
How do you know? I know. I hear things. There's a bunch of them getting a piece of the action. They're all meeting in Gotham tonight.
trzysta sześćdziesiąt metrów.
I gotta say, Bats, it is good to be back.
O, oczywiście. Tego nie pow-, tego nie mogło tutaj zabraknąć.
Gotham just wasn't the same without me, was it? I mean, Scarecrow's the biggest bad guy in town.
Joker na każdym kroku jest.
Woo-hoo! Not for long.
Symbol Batmana.
Come in, Control. The fire station in Bristol is going up in flames. It's gonna take the whole building down if someone doesn't get to it in time.
Nie, to nie jest on.
Over.
Widziałem go chyba na trailerze. Azrael.
I trust you have not forgotten me, Batman.
Azrael.
Dark days are here, Batman. The prophecy has come true. From the ashes of Arkham City, the fires are raging, and Gotham is burning.
What do you want?
I can see that same fire in your eyes. Before this night is through, that fire will consume you. Gotham will need a new savior, a new guardian, a new Batman.
I'm not finished just yet.
You cannot carry this burden forever. I have studied you for a long time. You have a code. You will not kill. Then neither shall I. The Order has foreseen it. The time has come to pass the mantle to another warrior. To me.
If you can prove your abilities, when the time is right, I'll consider it. But first, you must show you are worthy.
As you wish.
Okej, najgorszy jest ten czerwony. Okej. Uwaga, na bok. No chyba się uda.
I'm impressed, but you have more to learn. Give me a sign when you are ready.
Sir, I've captured Azrael's performance.
Good work, Alfred. Run the usual physiological tests.
Then am I to understand you are considering him as your successor?
None of us know what will happen after tonight. I'll be in touch.
E, strasznie podobny, e, podobnie wygląda do War, do wojny, słuchajcie, z Darksiders. Azrael. Ale okej.
Man, I can't believe how quick they got everyone out of the city. We should make this a regular thing.
Dobra, w tym miejscu sobie zakończymy ten odcinek. Jeśli wam się podobał, możecie zostawić łapkę i zapraszam was na kolejne. Trzymajcie się, cześć!